Cześć wszystkim, z tej strony Kuba Agro, a to jest kolejna prezentacja modyfikacji do gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. E, dzisiaj przedstawię Wam modyfikację, która się nazywa M S O y, Safety Weight e, od właśnie studia M S O. E, modyfikacja została wydana jakieś dwa trzy tygodnie temu, już się zbierałem, e, od dawna do tej prezentacji, ale jak wiecie, ostatnio na moim kanale wszystko jest z niewielkim opóźnieniem. E, <laughs> albo czasem nawet wielkim. E, ale wspominałem o tej modyfikacji na odcinkach z serii Hofbergman, a więc myślę, że ci, co, e, byli najbardziej zainteresowani, już ją sobie pobrali. E, tymczasem ja wam taką małą prezentację, e, zrobię, no żeby trochę za-, zareklamować tę modyfikację, bo naprawdę jest fajna. E, chciałbym jeszcze, mm, nadmienić, że bardzo podobna modyfikacja przez również członka tej, e, tego studia M S O została wydana na ModHubie, ale modyfikacja się nieco różni. Mm, w sumie po-, podobne punkty to jest to, że również jest to taka, em, taki szyld ochronny jakby przed ciągnikiem, taka, taki obciążnik i również można w nim wybierać, em, logo marki. Natomiast pozostałe elementy się e, różnią. I nie jest to żadna kopia, jest to po prostu, em, podobna modyfikacja. Także w pierwszej konfiguracji możemy sobie wybrać, czy chcemy, żeby to był, e, tylko taka jakby tablica z przodu, która sama już waży, e, dwieście kilogramów, czy chcemy jeszcze do niej dorzucić obciążnik z tyłu o wadze siedem-, siedmiuset kilogramów, który montuje się z tyłu. No i wówczas, ym, to całe waży siedemset kilogramów, czyli tak naprawdę ten, odciąż-, ten obciążnik z tyłu waży pięćdziesiąt, yy, znaczy pięćset. Yy, dobra. Flashing lights, czyli tutaj światła migające z przodu montujemy. Następnie elementy dekoracyjne, czyli albo bez żadnego, y, Fendt, Massey, Valtra, y, tam było jeszcze Agco, y, J C B, New Holland, John Deere, y, Steyr, y, McCormick, Deutz-Fahr, Case, Claas, jeszcze jednego, jeszcze jedno logo International Harve-, Harvester i koniec. Następnie mamy opcje kolorystyczne. Jeżeli wybierzemy obciążnik, to docha-, e, doskakuje nam dodatkowa opcja kolorystyczna, czyli wyboru koloru obciążnika. No czyli na przykład weźmiemy sobie taki, a co? Ym, Jak widzicie, tak wygląda. Potem mamy kolor ramy, na której całe się opiera. I rama to jest wszystko to, co widzicie teraz na żółto. No i ostatni element to jest cała reszta, czyli na przykład weźmy sobie w kolorach John Deere'a. Jeszcze do tego można sobie dobrać oczywiście logo John Deere. No i już wszystko w temacie. Ym, także ja Wam teraz pokażę, jeśli chodzi o funkcję. Opuścimy sobie. No i oczywiście z ręcznym zaczepianiem wszystko nam działa. Czyli tak, najpierw przewody podłączamy. Przewody, jak widzicie, bardzo się ładnie odkładają. W momencie, kiedy nie mamy wybranego obciążnika, one się też inaczej układają, a jak mamy op- wybrany obciążnik, to się układają na obciążniku. Także bardzo dobrze zrobione. Podnosimy sobie. No i teraz kilka funkcji. Po pierwsze światła. Jak widzicie, cały obciążnik jest oświetlony, plus jeszcze logo mm, firmy jest dodatkowo podświetlone. Ym, światła ostrzegawcze. W momencie, kiedy zapalimy światła ostrzegawcze, migają nam te wybrane wcześniej flashing lights, czyli te mm, L E D y migające. Kiedy natomiast włączymy kierunkowskazy, to światła w prawych rogach wyłączają nam się i zmieniają nam się w kierunkowskazy i to nie byle jakie. Jak widzicie, takie przesuwające się, czyli technika nowoczesna dotarła również do rolnictwa. Bardzo mm, fajne detale. Także jeżeli ym, coś takiego Wam się podoba, to oczywiście pobierajcie. Zapraszam do po-, po-, pobierania tej modyfikacji oraz również innych e, od tego studia M S O, bo jest to e, bardzo dobre źródło modów. No i w przyszłości będą się tam pojawiały kolejne ciekawe modyfikacje, które są już zapowiedziane. Na przykład ym, paczka Fendtów siedemset Vario y, z bardzo wieloma konfiguracjami oraz ym, opcjami na Simple I C. Tu Wam jeszcze chciałem pokazać, że y, ten obciążnik w zasadzie możemy do, dobrać do wszystkiego, zarówno do takich starszych ciągników, tak jak tutaj Masseya, yy, znaczy nie Masseya, tylko mm, Steyra, też fajnie wygląda. Mm, do jakichś starszych Fendtów też, mm, na pewno pojawi się na mojej serii Hofbergman, yy, dobrany do starszego Fendta, a więc też będziecie mieli okazję zobaczyć. Tu do John Deere'a takiej <laughs> żółtej wersji, może trochę przesadzona, ale mm, nawet fajnie to wygląda, moim zdaniem. No i do Fendta czarna wersja, jak najbardziej. Do wszystkiego tak naprawdę, i do Claasa, do Masseya, do wszystkich, e, tutaj marek możecie sobie dobrać. Także jeżeli Wam się mod podoba, to po-, pobierajcie. Jeżeli ta prezentacja Wam się spodobała, to oczywiście dajcie łapkę w górę.
Y, I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!